Dzień dobry. Dzisiaj materiał nie z życia hotlinii, tylko z życia działu reklamacyjnego. Zakładam, że wiecie, że A T E nie posiada działu reklamacyjnego. Działy reklamacyjne są związane z dystrybutorem części, tak? Materiał, który przygotowaliśmy, właśnie dotyczy weryfikacji uszkodzeń, które dział reklamacji w dwóch czytaniach odczytał jako błąd montażu mechanika. Klient poprosił nas, żeby to zweryfikować. Robimy to tylko w wyjątkowych sytuacjach, ale akurat trafiło się i stąd materiał, który dla Was postanowiliśmy przygotować. Urządzenie, które przede mną stoi, na pewno znacie już z naszych wcześniejszych filmów, jest to, my to nazywamy karuzela, czyli urządzenie pomiarowe, na którym osadzając tarczę hamulcową możemy dokonać właściwie wszystkich pomiarów, które interesują nas w celu określenia wada produktu, czy może jednak gdzieś tam po drodze coś innego się stało z tą tarczą hamulcową. Ta podstawa tu, jako podstawa do montażu tarczy hamulcowej, czy do osadzenia tarczy hamulcowej, jest wyzerowana. Jeżeli się założy wskaźnik zegarowy, nie pokazując żadnej odchyłki poosiowej tego, stąd my możemy taką tarczę mierzyć i dokonywać pomiarów nas interesujących. Kładziemy tarczę, centrujemy, dociskamy. I moi drodzy, ta tarcza hamulcowa, to jest jedna z dwóch na koła osi przedniej, jest zgłoszona jako krzywa. Ten wskaźnik zegarowy, który tutaj zaraz zamontujemy, będzie pokazywał nam tak zwaną odchyłkę poosiową używanej tarczy hamulcowej. Jak wiecie, nie mierzymy używanej tarczy hamulcowej na odchyłkę poosiową. No ale my to robimy szczególnie dlatego, żeby inny temat czy charakter uszkodzenia tej tarczy Wam wytłumaczyć. Popatrzmy, jakie będzie bicie tej tarczy, kiedy będę ją obracał i chciał mierzyć. No muszę zmartwić wszystkich, ta tarcza jako używana nie jest krzywa. Trzy setne milimetra to jest maksymalna odchyłka na tej tarczy hamulcowej. Czyli co? Uznać reklamację, nie uznać, pogięła się, jest prosta, aha, biła też na zimno. Moi drodzy, nie robi się takich pomiarów. Co się robi? Ten wskaźnik zegarowy jest na takim uchwycie ze sprężyną w kłach. Po co? Jest tutaj zderzak, który opieramy o dół tarczy i uchylając wskaźnik zegarowy, obracając tarczę, sprawdzamy, czy jest równoległość pierścieni trących, górny, dolny. Ma być równoległość, bo produkcja tej tarczy powoduje że nie występuje nierównoległości. Zróbmy taki pomiar, czy jest tak jak fabryka, no bo odchyłki poosiowej nie ma. I tutaj, jeżeli założymy wskaźnik zegarowy, uchylimy go na uchwycie ze zderzakiem, to teraz, obracając tą tarczą, wskaźnik zegarowy powinien stać, nie drgnąć, jeżeli tarcza nie ma problemu. Dokonajmy takiego pomiaru. Ja muszę troszkę się wychylić, żeby zobaczyć. Raz, dwa. Moi drodzy, klasyczne uszkodzenie tarczy hamulcowej. Doszło do zmiany grubości tarczy hamulcowej po średnicy. Z jednej strony, z drugiej strony. Wskazuje to na nieosiowy montaż. To znaczy montaż, który spowodował za dużą odchyłkę poosiową. Doszło do zmiany grubości tarczy hamulcowej po średnicy, książkowo. Nie jest to wada produktu. Po czym możemy też domniemywać, że był nieprofesjonalny montaż takiej tarczy hamulcowej. Moi drodzy, ta tarcza hamulcowa wszędzie, gdzie się popatrzy w otwory, wszędzie, to można wydobywać smar miedziany wszędzie i to samo dotyczy przylgni tutaj do piasty. Jest to przykre, ale nawet w procedurach montażowych mówimy, czy jest napisane nie stosować żadnych smarów stałych. Kiedy klientowi zwróciłem uwagę, że przecież tu jest wszędzie miedź, tak, na tej przylgni, on powiedział, no oni sprayem dokonali podczas montażu takiego zabezpieczenia. Widać też wszystkie odgniecenia na tej tarczy hamulcowej, które są wynikiem nieprzygotowania powierzchni piasty do montażu tej tarczy hamulcowej. Stąd problem. Niestety my również musimy wskazać, że uszkodzenie tej tarczy nie jest wadą produktu. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej wada czy nieprawidłowy montaż tej tarczy hamulcowej.